Najwyżej później.
Shalom.
Ja byłem tą
Mario. Tak, tak, tak. To na, na, na spółkę, to, to będziemy na zmianę, wiesz? Zaczynamy to spotkanie e, Wierszem, apelem, e, wołaniem Haliny Birenbaum, e, ocalonej od zagłady, e, ręką Najwyższego, w którego nie wierzy, a, a za wołaniem, której, do którego my idziemy. To jest coś zupełnie niesamowitego. Halina, Halina dzisiaj jest z nami, bo e, e, przyjaciele e, byli u niej w Izraelu i przywieźli imiona jej najbliższych, e, które to imiona podczas dzisiejszej modlitwy będziemy e, w naszych wypominkach treblińskich e, przywoływać.
Zapalisz sobie świeczkę i tam pod naszą, naszą nazwę szkoły sobie postaw, i postawić. Szkoły.
Nie imiona, będziemy ich przywoływać.
Tam
E, I przez to samo Halina będzie z nami. E, już nie tylko słowami swojego apelu, ale imionami swoich bliskich. E, a za tymi imionami niech się kryją te setki tysięcy zamordowanych na tym miejscu, i w Sobiborze, i w Bełżcu, i w Chełmnie nad Nerem, i na Majdanku, i w Birkenau, i w tylu, w tylu innych miejscach, gdzie, gdzie pozbawiono ich życia tylko dlatego, że byli Żydami.
Jedźcie do, do Treblinki. Otwórzcie oczy szeroko. Wyostrzcie słuch. Wstrzymajcie oddech. Wsłuchajcie się w ich głosy wydobywające się tam spod każdego ziarenka ziemi. Jedźcie do Treblinki. Oni czekają na was, spragnieni głosu waszego życia, znaku waszego istnienia, kroku waszych nóg, ludzkiego spojrzenia, rozumiejącego, pamiętającego powiewu miłości na ich prochy.
Jedźcie do Treblinki z własnej, wolnej woli. Jedźcie do Treblinki w potędze bólu nad okropnościami tu dokonanymi, z głębi zrozumienia i serca, które płacze, nie godzi się. Wysłuchajcie ich tam wszystkimi zmysłami. Jedźcie do Treblinki, opowie wam tam cisza zielona, złotawa lub biała, niezliczone opowieści o życiu wzbronionym, niemożliwym, odebranym. Jedźcie do Treblinki, spójrzcie, jak czas tam stanął, żyjące milczenie umarłych kamieni na model ludzkich postaci w tej głuszy. Jedźcie do Treblinki odczuć to przez chwilę.
Jedźcie do Treblinki, zasadzić kwiat gorącą łzą, westchnieniem ludzkim przy jednym z kamieni upamiętnienia zagładzonych, ich popiołami i prochem. Oni czekają na was w Treblince, byście przyszli, wysłuchali ich opowieści unoszących się w tej ciszy. Przynieście im za każdym razem wieść o trwaniu waszego życia, wtedy zabronionego, o miłości ożywiającej. Jedźcie do Treblinki poprzez wszystkie pokolenia. Nie zostawiajcie ich samotnych.
Będziemy się gdzieś, dobrze? Jakoś tam sobie złożę. Dobra. No. Pani Maria. No.
Ja muszę pilnować.
Macie? Czekajcie, jeszcze to. Jeszcze komu? Dobra. Jeszcze, żeby nie każdy jakoś tam był blisko tekstu.
Tylko może bliżej stanę.
Dobrze. Psalm dwudziesty trzeci. Tak? Pan jest moim pasterzem,
niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, gdzie odpocząć mogę, orzeźwia moją duszę, wiedzie mnie po ścieżkach właściwych przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska są moją pociechą.
pasterska
Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. My przywozimy nie tylko imiona z Izraela, ale bezmiar pozdrowień, ogrom ciepła, który Halina chciała nam wszystkim tutaj przekazać, a szczególnie Wojtkowi.
Może przeczytam mail od niej, który dostałam. Ewuniu, aż mnie dreszcz przeszedł, gdy czytałam ten mail twój i wyobraziłam sobie to czytanie w niedzielę w Treblince wraz z modlitwą prowadzoną przez drogiego księdza Lemańskiego. Dziękuję wam bardzo, Halina.
Najbliżsi członkowie rodziny Haliny Birenbaum, którzy zginęli w Treblince. Ojciec Jakub Grynstein, lat czterdzieści siedem. Pochodził z Białej Podlaskiej, był tam urzędnikiem w sądzie. W Warszawie pracował jako pośrednik handlowy w firmie Strójwąs. Rodzina mieszkała na ulicy Nowiniarskiej jedenaście, mieszkania trzy. Dziadkowie ze strony mamy. Szlomo Kijewski z Żelechowa, lat sześćdziesiąt osiem. Mieszkał na Sapieżyńskiej. Miał fabryczkę butów na Pawiej. I Sura Jęta Kijewska, której mama, prababcia Haliny, miała na imię Miriam i także zginęła w Treblince. Babka mamy ze strony ojca, Hanna Kijewska z Żelechowa, lat osiemdziesiąt pięć, wywieziona została do Treblinki z Warszawy. Dwójka.
Wspomnijmy siostry mamy, ciotki pani Haliny, Felę Moszkowicz z domu Kijewską, lat trzydzieści dziewięć, jej męża Meira Moszkowicza, lat czterdzieści jeden, właściciela restauracji. Mieszkali w Warszawie na Nalewkach dwadzieścia trzy. Fela zginęła w Treblince, Meir został wyciągnięty z pociągu i rozstrzelany wraz z grupą Żydów, którą prowadził na specjalnych przepustkach. Mieli dwoje dzieci. Halina zginęła w Oświęcimiu, Kuba zginął w Skarżysku. Wspomnijmy Helenę Hędzelek z domu Kijewską, lat trzydzieści pięć, jej mąż Heniek, lat trzydzieści siedem, hafciarz i ich dzieci. Kalman, urodzony tuż przed wojną, i Haja, urodzona w getcie, miała roczek.
Stryjowie: Abram Kijewski z Żelechowa, fabrykant butów, jego żona Edzia Kijewska z domu Morgenstern, lat czterdzieści dwa, ich dzieci: Dorka lat dwadzieścia, Kubuś lat czternaście, Helenka lat dwanaście, Jankiel Kijewski dwadzieścia dziewięć lat z Żelechowa. Ciotka Ruzia Kijewska, lat około czterdzieści, żona Gidale, brata matki zmarłego przed wojną, zginęła w Treblince, a jej syn Kuba, dwudziestoletni student, uciekł do Rosji i tam zginął. Mieszkali w Warszawie na Świętojerskiej. Ruzia zajmowała się ręcznym szyciem skórzanych rękawiczek. Stryj Abram, Gryn, Abram Grynstein, jubiler, młodszy brat ojca, z żoną Maszą, około lat czterdzieści, mieszkali na ulicy Gęsiej.
Matka Pola z domu Kijewska zginęła na Majdanku. Rodzina pierwszego męża matki, który zmarł na tyfus po roku małżeństwa. Sala Balin z domu Brzezińska i jej dwaj synowie, Mietek lat dwadzieścia cztery i Przemek lat siedemnaście. Jej mąż Józef Balin został zastrzelony w z wszystkimi Żydami w obozie w Poniatowskim. Balinowie mieli fabrykę butów w Warszawie. Józef był bratem pierwszego męża matki Haliny.
Ciotka ojca, Hawa Grynstein, około sześćdziesięciu lat, z Białej Podlaskiej. Mieszkała w Warszawie, na Pawiej, z synem Motlem, lat około trzydzieści. Rodzice bratowej Haliny, Heli Herszberg z Bydgoszczy, byli w średnim wieku. W czasie wojny mieszkali w Warszawie na Ogrodowej. Zostali zabrani i zawleczeni do Treblinki z selekcji w getcie zwanej Kocioł na Miłej jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, już po wielkich akcjach.
Przeczytajmy Psalm sto trzydziesty. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie.
Panie, usłysz mój głos. Niech będą uszy Twoje otwarte na głos błagania mego. Jeśli pamięć o występkach zachowasz, Panie, któż się ostoi? Ale z Tobą jest przebaczenie, abyś w bojaźni był czczony. Nadzieję pokładam w Panu, nadzieję w Panu pokłada dusza moja, czekam na Jego słowo. Dusza moja czeka na Pana, bardziej niż straże na przyjście poranka, niż nocne straże na przyjście poranka. Oczekuj, Izraelu, Pana, bo w Panu jest łaska i wielka moc odkupienia. On sam odkupi Izraela ze wszystkich win jego.
Rodzina Henryka Birenbauma. Ojciec, Benjamin Birenbaum, lat czterdzieści sześć, pochodził z Łowicza. Fryzjer. Mieszkał z rodziną na ulicy Nowe Miasto jeden. Pracował jako inkasent majstrów kominiarskich. Matka, Rachela, Ruzia, z domu Okuniec, lat czterdzieści pięć. I brat Bolek, uczeń, lat dziewiętnaście.
Halina Birenbaum wspomina. Po spaleniu naszego domu na Nowiniarskiej jedenaście, na początku niemieckich bombardowań Warszawy, zamieszkaliśmy aż do wysiedlenia dwudziestego drugiego lipca czterdziestego drugiego roku w pokoju wynajętym u dentystki doktor Fani Geszychter na Muranowskiej siedem przez dziewięć na drugim piętrze. Mieszkanie składało się z pięciu pokojów i kuchni. Każdy pokój był wynajęty, kuchnia też. Doktor Celnikier mieszkał naprzeciwko nas, przyjaźnił się z moim bratem Markiem. Elusia Geszychter, Kiniek Zborowski i Maryś Kokiet byli moimi przyjaciółmi, towarzyszami zabaw podwórkowych na Muranowskiej siedem przez dziewięć. Pani Mendelsweig też zajmowała pokój u Geszychterów, a także rodzina Zajdman. Benjamin Zajdman Grabarz, żona Fajga, lat około trzydziestu i córka Erna, o rok młodsza ode mnie, moja bliska przyjaciółka.
W czasie powstania w getcie ukrywali się w dużym bunkrze na nalewkach, który Niemcy zatopili wraz z wszystkimi ukrywającymi się.
Sąsiedzi, przyjaciele i znajomi z domu na Muranowskiej siedem na dziewięć, rodzina Geszychterów. Fania, lat czterdzieści dziewięć, dentystka, mieszkała na drugim piętrze, była sparaliżowana, została zabita przez Niemca w łóżku. Jej dzieci Tadek, dwadzieścia sześć lat, technik dentystyczny, Bela, lat dwadzieścia osiem, która pracowała w składzie aptecznym, i Alusia, lat piętnaście. Poszły dobrowolnie na Umschlagplatz na początku akcji z powodu strasznego głodu. Syn Zygmunt przeżył w Rosji. Pepa, lat dwadzieścia dwa, narzeczona Tadka Geszychtera, studentka, jej ojciec był przemysłowcem w Warszawie, zginęła w Treblince razem z rodzicami. W tym samym domu na Muranowskiej siedem na dziewięć mieszkała samotna starsza pani Mendelssohn, której dwaj synowie wyjechali przed wojną do Palestyny, a trzeci syn, lekarz, zmobilizowany w trzydziestym dziewiątym roku, uciekł potem na wschód.
Rodzina Zborowskich, sąsiedzi z Muranowskiej siedem przez dziewięć. Zborowski został zastrzelony w czasie akcji na ulicy. Jego około czterdziestoletnia żona i trzynastoletni syn Kiniek zginęli w Treblince. Razem z nimi zginęli ich krewni, także mieszkający na Muranowskiej siedem przez dziewięć. Rodzina Fryszbergów z czteroletnim synem Jerzykiem. Fryszberg był członkiem komitetu domowego, działał w organizacji pomocy głodującym sąsiadom. Rodzina Kokietów z pierwszego piętra na, Morona, na Muranowskiej siedem przez dziewięć. Ojciec adwokat, matka nauczycielka, syn Maryś, czternaście lat. Zostali zawleczeni w czasie akcji na Umschlagplatz i do Treblinki.
Doktor Zygmunt Celnikier, lat czterdzieści siedem, z żoną, mieszkali na drugim piętrze. Doktor Celnikier został zastrzelony w getcie przez okno mieszkania. Jego żona, Bronia z domu Bankier, lat czterdzieści, córka właściciela młyna, zginęła w Treblince. Rodzina Trąbków z Muranowskiej siedem przez dziewięć. Abraham Trąbka, czterdzieści pięć lat, fabrykant tekstylny, jego żona Sara, Sara, lat czterdzieści i dwie córki studentki, osiemnastoletnia Edzia i dwudziestoletnia Henia, zginęli w Treblince. Rodzina Kwintnerów z Muranowskiej siedem przez dziewięć. Kwintner został zastrzelony w kryjówce. Żona Estusia zabrana do Treblinki z Witką, sześcioletnią córeczką zmarłej siostry, którą wychowywała, i z synem Adasiem, lat piętnaście. Oboje Kwintnerowie mieli około czterdziestu lat. Estusia pomagała mężowi w utrzymaniu domu robotami ręcznymi, szydełkowaniem, robieniem pomponów do butów domowych.
Psalm dwudziesty siódmy.
Pan jest światło moje i zbawienie moje, kogóż będę się lękał? Pan jest twierdza życia mojego, któż mnie zatrwoży?
Któż mnie zatrwoży? Kiedy napadną na mnie złoczyńcy, aby ciało moje pożreć, ciemiężyciele i wrogowie moi potkną się i upadną. Choćby wojska przeciwko mnie rozłożyły się obozem, nie zatrwoży się serce moje. Choćby zaczęła się przeciw mnie wojna, wtedy będę bezpieczny. O jedno tylko proszę Boga, tego szukam, abym mógł mieszkać w domu Pańskim po wszystkie dni mego żywota, abym mógł nasycić się pięknością Pana i zwiedzać przybytek Jego, bowiem czasu nieszczęścia schowa mnie w namiocie swoim, w głębi przybytku swego mnie ukryje i wyniesie mnie na opokę. I tak głowę moją wywyższy nad nieprzyjaciół, którzy wokół mnie stoją. I złożę w Jego przybytku ofiary radości, śpiewać będę i pieśni składać Panu. Usłysz, Panie, głos mój, gdy wołam. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj mnie. Serce moje za Twoją sprawą rzekło, szukajcie mego oblicza. I oblicza Twojego szukam, Panie. Nie ukrywaj twarzy Twojej przede mną, nie odtrącaj w gniewie sługi Twego. Pomocą moją zawsze byłeś, nie porzucaj mnie. Nie opuszczaj mnie, Panie, mego zbawienia. Choćby ojciec i matka opuścili mnie, Pan mnie przygarnie. Naucz mnie drogi Twojej i wychodzą. Nie wydawaj mnie na wolę ciemiężycieli moich, gdyż powstają przeciwko mnie fałszywi świadkowie i którzy złością dyszą. Pewien jestem, że zobaczę dobroć Pańską w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, niechaj umocni się serce Twoje, tak oczekuj Pana.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista
Niechaj im świeci.
Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania, bo skłonił ku mnie swe ucho w dniu, w którym wołałem.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani, ogarnął mnie strach i udręka, ale wezwałem imienia Pana. Panie, ratuj moje życie. Wieczny
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Pan jest łaskawy i sprawiedliwy, Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawił.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wróć, duszo moja, do swego spokoju, bo Pan dobro ci wyświadczył. Uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy od łez, nogi od upadku.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Błogosławiony jesteś Ty, Haszem, nasz Bóg, Król świata, który ukształtował was sprawiedliwie, żywił was sprawiedliwie, utrzymywał was sprawiedliwie i zabrał was sprawiedliwie, a w przyszłości przywróci was sprawiedliwie. On zna liczbę was wszystkich i On w przyszłości wskrzesi was i przywróci was sprawiedliwie. Błogosławiony jesteś Ty, Haszem, który ożywia umarłych. Amen. I teraz zapalmy lampki, postawmy je przy pomniku, połóżmy kamyki, kto jeszcze nie położył, i będziemy się powoli zbierać z powrotem.
Ciemno.
To ja nie mam. Zapalić trzeba.
Może coś wyjdzie.
Co jeszcze?
Żeby nie mówili zawsze tak.
Ja ci oddam zapałki. Zapomniałam o zapałkach. To
To mają zapałki. Mam nadzieję.
Mogę to przeczytać? O, fajnie, dzięki.
Dobrze, chodź tu, nie się trzyma.
Mm.
Były wcześniej pewnie zapalone, wiesz?
Zasłonko.